Siema. Dzisiaj mam dla Was plugin na wymianę z Anarchia.GG. Plugin jest darmowy i dostępny będzie po wykonaniu wymagań pokazanych na ekranie. Plugin jest już na strefie premium, więc jeśli chcesz pobrać szybciej, kup strefę premium. To wszystko. Zapraszam do oglądania.
Sweezy na bicie, ziomal.
Has, has, masada teşkilat ya. Pas, pas, o adam kanibal var. Var, var, mahalle kriminal. Kanka alejkum selam, bize dajna karnaval. Fik dajna muta cała grupa radikal. Wjechałem do kurwy w bando i rozbiłem cały bank. Wariat wjechał się rozmijać, a tam co? Baby gang. Jeden z plecakiem na plecach, a w plecaku powerbank. Kokainy wariat miał na 10 tysięcy mach. Co by było, gdyby psy, a się strach kurwa bać. Czy dwa raz kurwa fast, lamsi dance, motherfucker lewy pas. RSUA polizaj, autostrada jebać psy. W głowie myśl, dobry strzał jak Dybala. Miłość twojego życia stoi tutaj rozebrana. Przed obliczem szatana, sypię koko Panama. Zgrywała niedostępną to i wjechałem pod zakaz. Na barach mam bagaż, a w bagażu dwie maczety. Chcieli UK drill, odjebałem kurwą Meksyk. Dobry festyn, bar Marley, nie pierdol. To nie vendor, a ty kilo in my bando. Has, has, masada teşkilat ya. Pas, pas, u Adam kanibal war. War, war, mahalle kriminal. Kanka alejkum selam, widzę daj na karnaval. Geliyorum sen mahalle, ze mną full karawan. Jeden się nazywał Ahmed, a drugi Abdurrahman. Konnexion de la kehla, amca zrak w Dżiksar. Baba nie DJ Symba na hayat, full Paco Rabanne. Podejdź bliżej baby, to zobaczysz to na pewno. Paru miłych panów wybuchających agresją. Spacho pensją, Angisy pensjona. Było ich 15, a z nimi